Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Fabryka Formy Lublin. Wczoraj z Adrianem robiliśmy klatę i bicepsy. Bicepsy całe poszły z okluzją. Niesamowita pompa, czucie. A wy pewnie dzisiaj umieracie po wczorajszej imprezie, a my lecimy nogi. Z tego miejsca wasze zdrowie, żeby szybko doszło do wartości spoczynkowej, tak jak przed imprezą. Adrian?
Siemanko i zapraszamy na nogi.
Nogi dzisiaj zrobimy zupełnie inaczej niż zwykle, czyli właśnie z okluzją, tak jak wczoraj były robione bicepsy. Na początek delikatna rozgrzewka z przysiadami. Bądźcie razem z nami, bo jeszcze łydę też zrobimy z okluzją. Zapraszamy. Zapraszasz?
Zapraszamy.
<laughs> No i tak jak wspomniałem przed chwilą, rozgrzewka w toku na sztandze stówka. Zobaczcie, jak Adrian układa sztangę na plecach. Nie na kapturze, tylko pod kapturem. Opieramy tutaj na tylnych aktonach. Punkt oparcia jest dość szeroko. Wyrywamy i zobaczcie, tylko dwa kroki w tył. Raz, dwa i już lecimy przysiady. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9 i ostatni. Super. Rozgrzewka w toku. Za chwilkę zakładamy taśmy i lecimy dalej. Bardzo ładnie.
Jedziemy.
Zobaczcie, okluzja już jest na nogach. Bardzo wysoko, przy pachwinie. Raz, dwa, trzy, cztery, bardzo nisko, super. 5, 6, 7, 8, 9, 10, super. I musimy puścić, żeby krew dopłynęła do pracującego mięśnia. Czuć? Lekko. No jak widzieliście, Adrian już ładnie poleciał tam te przysiady. Bardzo fajnie to wyglądało. Teraz czas na mnie, ja mam akurat 140, ale jeszcze się dogrzeję. Normalne przysiady, zwyczajne. Pośladki dość nisko. Zobaczcie, czy nie za wysoko. Sprawdźcie technikę. No i zobaczcie, sprawdźcie na karku, jak układam sztangę. Nie na kapturach tu, tylko zjeżdżam tu. Widzicie?
Tu zjeżdża. Automatycznie sztanga jest troszeczkę niżej, troszeczkę z tyłu, a co za tym idzie, punkt ciężkości, środek ciężkości jest nie tu, tylko troszeczkę z tyłu, przez co jesteśmy bardziej odchyleni, jest stabilniej, jesteśmy bardziej wyprostowani. Z miejsca macie większy ciężar. Wielokrotnie widzicie, ktoś robi przysiady i gniecie ich tutaj prostownikiem, idzie, aż mnie boli. Tu wyprostowany, lecimy. No i teraz czas na mnie, żeby załadować sobie gumki tutaj przy pachwinie, ścisnąć i lecimy. Już później całe przysiady, suwnice, gdzie w planach są wykroki i oczywiście wyprosty. Polecimy już właśnie w okluzji. No i łydę, tak jak wspomniałem, tak samo, dlatego musicie to zobaczyć. Za chwilkę wracamy. No, zaciśnięte. Pompa na razie delikatna. Zostaje przy 140 i lecę. Jeszcze dwa, tak? Dobra.
Okej.
Dobra, jeszcze trzy. O! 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 Teraz niech się tam dotleni, do krwi wszystko to, co pracowało. O! Tętno już wjeżdża na orbitę. Oczywiście spoczynkowe. My tu chwilkę pobawimy się z tymi sztangami. Tego już nie będziemy pokazywać, ale wrócimy, jak będzie suwnica i cała reszta. Teraz jest czas na herbatkę i ten popcorn. I wróćcie. I lecimy teraz z wykrokami.
6, 8 i z powrotem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i 8. I odkładamy na stojak. I teraz czas na mnie. Ja mam delikatnie, naprawdę bardzo delikatnie większy ciężar, ale też zrobię 8 plus 8 i lecimy. Zaciśnięte już mocno. Oczywiście od lewej. Jeszcze nikt nie zgadł, dlaczego od lewej. Myślcie dalej. Ale lekkie muszę położyć. Ale to wjechało. Musicie sami sprawdzić. A my zaraz idziemy jeszcze na suwnicę. Oczywiście wyprosty, bo to jest niekończąca się opowieść. I później dopiero łyda. Wracamy za chwilę. Szanowni Państwo, Adrian w gotowości bojowej, taśmy zawiązane, 5 dwudziestek na stronę. Stopy troszeczkę wyżej, wyżej, wyżej stopy. Palce na zewnątrz, pięty do środka i grzejemy nisko. Duży zakres. 2, mocno. 3, 4, 5, 6, 7. Dawaj, dawaj. Raz, bez przeprostu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, jeszcze jedna siódemka, ostatnia, dawaj, dawaj. Zobaczcie, nie ma żartów. Naprawdę wcześniej dał mocno. Raz, dwa, mocno. Zaraz ból minie. 3, 4, ostatnie 3, bez przeprostu. 4, 5, 6, ostatni. To był ostatni?
Chyba tak, nie.
Na pewno? Jak nie, to przeliczcie i za karę zrobi jeszcze w kolejnej jeden więcej. Zobaczcie. Zobaczcie, że nie żartował. Wcześniej uczciwie były zrobione. Taśmę odwiąż. Cały czas tutaj okluzji robimy i naprawdę dzisiaj tych wykroków było sporo. Tam chyba z 5 serii zrobiliśmy 8 i 8. No, powiem wam, że naprawdę to wjechało. Teraz to już jest piąta seria na suwnicy z tym ciężarem i żarty tutaj się skończyły. Czas na mnie. Lecimy. Dobra, zawiązuję taśmy. Czy pompa weszła jeszcze na wyższy level? Już jest. I druga strona. O tak. Lecimy. Tak samo jak u Adriana. 5 dwudziestek na stronę. Ile chcecie, żebym zrobił?
25.
Dobra, zrobię 25. I zakres ma być duży. Bardzo duży. Tam i na dół. Kolano ma wjechać aż tu pod pachę. I nie chcę widzieć, że rękoma wyciskacie rękoma. To bez sensu w ogóle. Wtedy zmniejszcie ciężar. Ewentualnie oczywiście, jak już jest walka o życie, można sobie tam pomóc, ale nie całą serię. I lecimy.
Wow. Ja pierdzielę. Ale pompa. Jaki ból. Pompa i ból duże, a tętno małe. Nie wiem, jak to możliwe. <laughs> A tak naprawdę tętno wjechało na orbitę. Zaraz tutaj eksploduje. Za chwilkę idziemy robić wyprosty. Wyprosty na zupełnie innym poziomie, na zupełnie innym levelu. Zaraz zobaczycie, co się stanie. Ale noga. Zaciśnięte wszystko tak jak trzeba. Troszeczkę większy ciężar musimy dać na cały stos. I lecimy, nie wiadomo jeszcze ile, ale potężnego dropa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, ale noga, 7, 8, 9, 10 i zmiana. 7 dych. Pięknie. Ale udziec. Dawaj, dobij go. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Jeszcze zmiana. Dawaj.
Ile?
7 jest? No to jest 5 albo 4. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Chwila przerwy. Siadaj, siadaj. Zobaczcie. Raz góra. Ja dociskam, dociskam mu na dół. Dociskam mu mocno na dół. Dociskam ile mogę. Dawaj. Mocno. Tak. Dawaj. Jeszcze. Dawaj. Daj do góra. Teraz do góry mu pomogę. Tak. 3, 4, 5, 6.
Szanowni Państwo, tak wygląda prawdziwe szczęście.
Ale weszło.
Tak wygląda prawdziwy człowiek. Szczęśliwy. Adrian, jak było? Tak było? Szanowni Państwo, przyszedł i czas na mnie, ale naprawdę już jest... Naprawdę już dzisiaj daliśmy tak mocno, że już mi się śmiać chce z tego wszystkiego, z tej niemocy. Ale oczywiście niech inni narzekają. Niech dalej siedzą, niech dalej piją piwo z chipsami, niech dalej obgadują, a my robimy dalej swoje, prawda, Adrian?
Oczywiście.
No właśnie. Lecimy. Pierwsza na stówce. Spróbuję zrobić dychę, jak się uda, a później Adrian będzie mi dociskał do dołu. Dobra, ja biorę do góry. Adrian mi dociska z całych sił. Teraz do góry. Dobra. Nie mówcie nikomu, bo i tak by nie uwierzyli w to.
Widzicie, co mam w głowie? Zmiażdżył mi właśnie Adrian głowę. Zmiażdżył mi głowę, a wiecie, co się stało z czwórkami? One dalej zaczęły się jeszcze bardziej bać. Chodź, chodź, chodź. Zaczęły się jeszcze bardziej bać. I teraz tak się przestraszyły, że wystrzelą w kosmos i jeszcze bardziej urosną. Chodź. Taśmy właśnie są wiązane teraz na łydę, zobaczcie. Tak jak mówiłem, cały trening w okluzji. Ciężary mamy tyle, czyli mało. <laughs> Pauza u góry? Tak. I pauza. Bardzo dobrze. Pauza. U góry pauza, bez odbicia na dole, tylko na dół wolno. I góra pauza. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Lecimy. Teraz jest ich dwóch Adrianów. I Małecki się też znalazł. Bardzo dobrze. Wjechało? To przybij żółwia. Adrian już ma za sobą, teraz czas na mnie. Cały dzisiaj trening w okluzji, więc teraz czas na mnie, żebym związał, zobaczcie. I teraz tak. Nie ma odbicia, takiego pulsowania. U góry chcę, żeby była pauza, zobaczcie. Pauza. A na dole nie ma takiego szarpnięcia, tylko powoli na dół wyjście. Lecimy. Dobra, ja nie ściągnę. Pomożesz mi? Pomóż mi. Dobra. To był Adriana rozmiar, ten jest mój.
O, to weszło. Ale ta łyda wjechała. Muszę zaraz płakać ze szczęścia, ale zanim to jeszcze łyda w siedzeniu, zobaczcie. Sam siłowy dzisiaj 2,27. I powiem wam, że nawet trochę jestem zmęczony. Ale to nic, bo za chwilkę posiłek potreningowy i dopiero później 3 oczka cardio. I to mnie postawi na nogi, smalec się będzie topił, metabolizm jeszcze wystrzeli. Pytaliście właśnie o ten posiłek potreningowy, przedtreningowy. Sprawdźcie te węglowodany po treningu siłowym, zwłaszcza kiedy ten trening siłowy jest aż tak długi i intensywny. Dostarczamy później, a zobaczcie, gdybyście nie dostarczyli. Nie dostarczacie, już minęło 2,5 godziny. Nie dostarczacie, robicie jeszcze jedną godzinę cardio, co prawda w tlenie, ale to jest zajazd dla organizmu potężny. Dlatego trzeba dać to białko, te węglowodany, niech już się tam wszystko uzupełnia, regeneruje, a po skończonym tym cardio, po powrocie do domu, normalny, pełnowartościowy posiłek i wtedy jest tak, smalec się topi w oczach, wyczujecie się dobrze, progres widzicie gołym okiem. Dlatego nie czekajcie, od razu zróbcie tak, jak powiedziałem. Już idę do Adriana, zobaczcie, armata załadowana i lecimy. Adrian się położy, o właśnie, zobaczcie, musicie tak zrobić. Nie w odchyleniu, bo jak szarpiecie tułowiem, to łyda później nie pracuje. Tak jakbyśmy chcieli. A jak się położycie tułowiem, zobaczcie. O, właśnie tak. I wysoko, i wysoko, i pauza. I pauza u góry. Dawaj. Mocno. Wiecie co, jesteśmy już tak zaorani po dzisiejszym treningu, że naprawdę już ciężko. Ale specjalnie dla was chcieliśmy to pokazać. Na tym zmęczeniu, jak już to wygląda, że naprawdę nie było obijania się dzisiaj. Ale wjechało, ale wjechało. O. Zobaczcie, za każdym razem ma być pauza u góry. Leżę sobie tutaj. Raz.
4.
Ale wjechało. Wielokrotnie od was słyszę, że wasza łydka nie rośnie. Pytam się, jak ćwiczycie. No raz w tygodniu jedna seria. Jak jedna seria? No jedno ćwiczenie, ale jedną serię robię. <laughs> Albo dwie. A pytam się, jak ćwiczysz biceps? No 3 razy w tygodniu, 4 ćwiczenia po 4 serie. No to łyda jest gorsza od bicepsów. Jak zaczniecie ćwiczyć tak samo jak bicepsy, to w końcu urośnie. Dlatego tutaj nie ma cudów. Jeżeli robicie raz w tygodniu jedną albo dwie serie, jedno ćwiczenie, to w ogóle jest bez sensu. Łyda to jest no spokojnie 3-4 ćwiczenia po 4 serie i urośnie, a jak nie rośnie, to dajcie 2 razy w tygodniu i na pewno urośnie. Na pewno musi urosnąć. Już późno, dlatego my tutaj za chwilkę się zwijamy, żeby zjeść, ale za chwilkę jeszcze do was wrócimy. Wasze zdrowie.
Zdrówko.
Ale wjeżdża. Pamiętajcie, że Real Farm na kod ale lekkie, wszystkie suple z 20% rabatem. Czyli wiecie, co macie robić. Ale lekkie. Szanowni Państwo, my już po treningu, my już po jedzeniu. Jesteśmy na rowerku poziomym w oparciu. Jedziemy sobie jak królowie. Dzisiaj trening bardzo delikatny. No teraz razem z jedzeniem to wyszło 3,17. 3,17 plus 3 oczka tutaj na cardio. Oczywiście w tlenie bardzo delikatnie, czyli leciutko. Tam było dość mocno dzisiaj naprawdę, a tutaj naprawdę jest relaks, przemyślenia z całego treningu i obmyślamy kolejny trening. Jak było, Adrian?
Było zajebiście, lekko było. I co? Kolejny trening przed nami. Jutro odpoczywamy.
Tak, jutro jest odpoczynek, bo naprawdę czujemy już to zmęczenie. Dzisiaj widzieliście, okluzja tutaj w pachwinach, później na łydce była i czujemy już te łydki nieźle. Żegnamy się już z wami. Miłej końcówki weekendu. Dużo zdrówka, pamiętajcie o kodzie, ale lekkie. I wszystkiego najlepszego. Trzymajcie się.
Trzymajcie się, cześć.
Na razie.